Cześć, witajcie, z tej strony Tomi Chichacho z kanału Crypto Wars. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze. No dobra, e, słuchajcie, mamy jedenastego grudnia, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden. Szybka aktualizacja sytuacji na X R P. Przypominam, e, będę rozgrywał shorta. I teraz tak, na początek, na początek, yy, informacja odnośnie grania na izolowanej dźwigni. Dzisiaj rano Binance zawiesił, zawiesił handel na, yy, znaczy handel, yy, zawiesił pożyczki na, na izolowanej dźwigni, tak więc, yy, jeżeli do tego czasu, yy, wczoraj nie otworzyliście, nie otworzyliście sobie pozycji, bądź nie, nie zrobiliście, yy, pożyczki, no to już w tej chwili W tej chwili ta, y, ta opcja odpada. I, i, i kolejna, y, kolejna informacja. Snapshot odbędzie się dokładnie o godzinie zero zero dwunastego grudnia i to jest czas U T C. U T C, czyli czas, czas Greenwich. U nas to będzie godzina pierwsza w nocy. Słuchajcie, tak, Binance też wrzucił informację, że jeżeli ktoś chce otrzymać te tokeny, tego Sparka, to od godziny od, musi posiadać X R P zaraz przed godziną zero zero U T C, czyli pierwszą w nocy naszą, teraz, dzisiaj w nocy, tak, z jedenastego na dwunastego grudnia. I tak, to jest ważna informacja. Od godziny, e, od godziny zero zero przez jakiś czas. Po prostu tyle napisali. Nie napisali dokładnie do kiedy. Napisali również, że, e, nie są pewni, czy airdrop będzie w stosunku jeden do jednego, czyli za jeden X R P dostanie się jeden, jednego Sparka. E, airdrop będzie równo podzielony, Binance dostanie jakiś tam przydział tych Sparków i będzie to równo podzielone przez wszystkich posiadaczy X R P. Tak więc tak to wygląda. Jeżeli, jeżeli ktoś nie wszedł w pozycję na dźwigni, to w tej chwili zostaje, zostaje nam do dyspozycji X R P Down, ten token syntetyczny, o którym, o którym już mówiłem. I słuchajcie, ponieważ tutaj są różne, różne pytania, ludzie mnie pytają, o co chodzi z tym tokenem i tak dalej.
Weźcie to sobie mm, na takiej zasadzie, jak to by był normalny, zwykły token. Tak jakby to by był jakiś, nie wiem, jakikolwiek inny zwykły token. Tutaj nic nie trzeba robić, po prostu yy, on, ten token X R P down, jego cena idzie do góry w momencie, gdy cena X R P spada w dół. Tylko cena X R P down idzie dwa razy więcej po prostu do góry. Czyli jak X R P spadnie o dziesięć procent, to X R P down pójdzie do góry mniej więcej o dwadzieścia procent. Mniej więcej, ponieważ jest płynne lewarowanie. To jest wszystko w takiej paczce, yy, złożone w takim pakiecie, który się nazywa X R P Down. Kupujemy token normalnie, normalnie go sprzedajemy, normalnie możemy ustawić stop lossa, take profit, wszystko tak, jakbyśmy normalnie kupowali, nie wiem, Bitcoina, Ethereum, czy tam cokolwiek innego, tak? Tak więc, tak więc tak to wygląda. Mi tutaj na, na X R P down, gdzie to było? Już wam mówię. T, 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 T. Weszły mi te pozycje, te pozycje, które gdzieś tutaj miałem w rejonach dwadzieścia sześć centów ustawione, ale miałem na dwadzieścia cztery stop lossa ustawionego i po prostu mnie wybiło, tak więc ja w tej chwili jestem poza rynkiem już w tej chwili czekam, będę obserwował po prostu, będę siedział do, do tej pierwszej w nocy i pewnie jeszcze, jeszcze później długo zobaczę, czy przed pierwszą w nocy już cena zacznie e, X R P, cena X R P zacznie spadać. Jeżeli nie będzie, jeżeli będzie szła e, cena X R P do, do dolara tutaj w tym kanale cały czas, w tym, w tym przedziale, e, jeżeli, jeżeli będzie się o mniej więcej w tym przedziale, jeżeli będzie się poruszać, to na razie mm, będę już czekał mniej więcej za dwie trzy minuty pierwsza w nocy będę, będę kupował X R P down. I co? I będę czekał, tak? Będę czekał tutaj do, e, z tym tokenem. Słuchajcie, <clears throat> przyjrzałem się wykresowi też X R P down. Tam nie ma sensu jakiejkolwiek analizy na X R P down na wykresie robić, ponieważ no, tam, tam nic do siebie w ogóle nie pasuje, nic się nie klei. Tam jest market maker, czyli, czyli, czyli e, giełda sama tam odpowiednio steruje ceną tego tokena.
X R P down, żeby odpowiadał spadkowi samego X R P czy wzrostowi X R P, tak? Jest, jest, jest sztywno powiązany, można powiedzieć, że tak jakby stablecoin, tylko razy dwa po prostu, automatycznie zrobiony, tak? Stablecoin do X R P, tak? Żebyśmy nie pomylili tam do, do dolara przypadkiem. Tak więc tak to wygląda. Jak już będę miał o tej pierwszej godzinie kupione X R P down, no to czekam tutaj na to, na ten spadek X R P. Tutaj w tej strefie między czterdzieści osiem centów a czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć i pół centa spodziewam się szybkiego zjazdu dotąd. Czyli powiedzmy, jeżeli, jeżeli cena by była pięćdziesiąt siedem centów, no to tutaj piętnaście do szesnastu procent w dół, czyli cena X R P down w tym momencie pójdzie o trzydzieści procent do góry. Zobaczę, co tutaj się będzie działo. Jeżeli cena gwałtownie zacznie do góry wychodzić, no zobaczę, jeżeli, jeżeli osiągnie tutaj ten poziom pięćdziesiąt cztery X R P, no to się zastanowię, czy przypadkiem tego nie sprzedać, ale raczej gdzieś tutaj będzie ta walka jeszcze chwilę trwała, między czterdzieści siedem a czterdzieści dziewięć centów i później e, będę, będę szukał sprzedaży między czterdzieści dwa a czterdzieści centów. Tutaj będę sprzedawał połowę, zobaczę, co, co będzie się działo. Nie wiem, czy to będzie w ciągu kilku godzin, czy w ciągu jednego, czy kilku dni. Docelowo tu sprzedaję na czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa centy, sprzedaję e, X R P down, tak? Czyli jeżeli zwykłe X R P zejdzie do czterdziestu dwóch, czterdziestu centów, to wtedy sprzedaję X R P down połowę i resztę tutaj trzydzieści sześć centów tego X R P down. I to wtedy już jest koniec. Słuchajcie, no to chyba by było na tyle. Tutaj więcej, więcej nic, yy, naprawdę nic yy, nie trzeba. Przypominam, jak macie wątpliwości, to yy, nie ma co się zastanawiać. Po prostu to jest zwykły, zwykły token, który normalnie się kupuje, pójdzie do góry, normalnie się sprzedaje. Jeżeli zaczyna spadać w dół, stop loss, wybija stop lossa, dziękuję. Tak jakbyśmy w cokolwiek innego inwestowali. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, hej.